Maryną, pomalutku, delikatnie, bo stary, wysłużony instrument. Do tego będzie klarnet C, trąbka skrzydłówka, oczywiście też C, harmonia jedynaka, harmonia polska, na której tu majster i założyciel będzie grał. Do tego skrzypce i bęc Maryna, czyli kontrabas. Kapela Działoszacy Adama Kocerby. Adam Kocerba to ten tucha, który jako dziecko rozpoczynał na różnych instrumentach, rósł, tych instrumentów przybywało, można powiedzieć, że multiinstrumentalista, ale ostatnio się zabrał za harmonię. I na tej pytałem, czy ktoś w rodzinie. W rodzinie nikt, ale on od maleńkości miał ciągoty do tego. No i jest z tych muzyków, co jeszcze pamiętają weseliska, zmówiny, chrzciny, gdzie się z kapelą przychodziło, grało na weselisku. Jak to mówię, groj muzyko, groj, a ja ci nie bójtasie, a drugiego dnia po poprawinach ani napity, ani zjedzonej pieniędzy nie widać. Tak też czasem było. A grało się na weselach nie tam 6 godzin, tylko 3 dni weseliska z poprawinami. No czasem muzyka szukali na sianie, bo też mu się zdarzyło, że do stodoły go zaniosło. Dziśka zagrają z tych starych weselnych ich repertuaru. Będzie polka, oberek, a zespół pochodzi z Działoszyc. Działoszyce to z kolei jak pojedziecie drogą na Kraków, to przed Krakowem jest Miechów. Wiem, gdzie jest, bo na rowerze do narzeczonej za Miechów, do Charsznicy, do Kapuściorzy jeździłem. Jak mi się zachciało ją uwidzieć, to trzeba było te 140 kilometrów przedeptać. Rano przy południu ruszyłem, w południe przyjechałem, 2 godziny spaceru i potem już nocą wracałem do Nowego Targu. Ale piękne tereny, fajni ludzie. Gotowe? Podłączone wszystko? Nie. No to jest ta trąbka, o której mówiłem, skrzydłówecka. Stary instrument, rzadko spotykany. Trąbka skrzydłowa, oczywiście tu syczko jest strojone w tonacji C, bo musi być ta tonacja dopasowana. Kapelanty gotowe? Kapelanty gotowe, akustycznie gotowe, panowie gotowe. No to w takim razie widownia gotowo, no to brawa. Kapela Działoszacy Adama Kocerby.